Dzień dobry, Marta z tej strony. Czy masz to coś? Zatytułowałam dzisiejszego live'a Czy masz to coś, ponieważ <clears throat> chciałabym zadać Ci pytanie. Większość z Was wie, że na moim profilu mówię tutaj o <clears throat> możliwościach pracy online i o tym, o możliwościach samorozwoju i <clears throat> zarobienia dodatkowego dochodu, ale coraz częściej mówię tutaj o dużych sumach i mówię tutaj o wybudowaniu świetnego, dużego dochodu pasywnego, który nawet się buduje, kiedy tak naprawdę śpisz. I dzisiaj chciałabym zadać Ci pytanie, czy masz to coś? Ponieważ większość z nas chciałoby i marzy o tym, aby móc pracować online albo również, aby zarabiać świetne pieniądze właśnie z internetu. Większość z nas marzy o tym, żeby mieć możliwość pracy z domu na własnych warunkach, nie dla kogoś pracy z domu, ale na własnych warunkach, rozwijać swój własny biznes internetowy z domu, o której chcesz, kiedy chcesz, a jak chcesz i z kim chcesz. Większość z nas tak naprawdę marzy o tym. A to jest tak naprawdę wolność. To jest coś, co wstajesz, wykonujesz z uśmiechem na buzi, wykonujesz to w dowolnych godzinach, możesz sobie układać swój dzień pod dzieci, pod siebie, prawda? Tak naprawdę możesz zarządzać całym swoim dniem. Kto o tym nie marzy? Nie masz szefa, nie musisz się prosić o wolne, nie masz tylko 2 tygodni wolnych w ciągu roku. To ty decydujesz o swoim życiu, co robisz, kiedy robisz i jak to robisz. Ale muszę wam powiedzieć, że choć większość z nas marzy o takim stylu życia, to większość z nas nie jest w stanie wykonywać prostych rzeczy, ale codziennie, które przyspieszą nam osiągnąć ten stan takiej wolności. Mamy sposób na to, aby budować nasz biznes online. Mamy sposób na to, żeby zarabiać ogromne pieniądze, ogromne pieniądze. Mówię tutaj od 10 tysięcy na miesiąc, 50 tysięcy na miesiąc, 100 tysięcy dolarów na miesiąc. Mamy sposób na to, tyle że większość z nas niestety nie jest w stanie przez dłuższy okres czasu wytrwać, wykonując podstawowe rzeczy każdego jednego dnia, które wiesz, że zakwitną, które wiesz, że zakiełkują na przykład dopiero za pół roku, a może i za rok.
Większość z nas, my mamy taką osobowość, że chcemy dzisiaj, teraz i mamy taką osobowość, że jeżeli, nawet nie osobowość, tylko taką naturę, że jeżeli nie widzimy efektów, to już nie jest dla nas. To już się poddajemy. To ja się nie nadaję. To jednak to jest ściema. Tak większość z nas myśli. Kiedy tak naprawdę wykonywanie codziennych czynności, uparcie, systematycznie, wiedząc, że to zakiełkuje któregoś dnia, kiedy ty staniesz się pewną siebie kobietą, kiedy twój przekaz będzie lepszy, kiedy nie będziesz bała się pokazywania na social media, kiedy przestaniesz się bać opinii innych ludzi. To wszystko, to jest ten czas właśnie, kiedy ty kiełkujesz do tego, żeby osiągnąć te efekty. To się nie dzieje z dnia na dzień. Rzadko kto jest gotowy, rodzi się do osiągnięcia sukcesu online. Nie, to jest praca. Wy sobie prawdopodobnie nie zdajecie sprawy, ile ja czasu włożyłam w osiągnięcie mojego dochodu. Ja zarabiam ogromne pieniądze online, 100% online. Ja preferuję 100% online. Dzięki temu, że włożyłam 100% pracy w ten biznes, aby to mieć. To wymaga czasu, poświęcenia. Ja dzisiaj jestem totalnie inną Martą Omachel niż 5 lat temu, kiedy zaczynałam. Można zobaczyć sobie, można sobie cofnąć moje nagrania, zerknąć na moją transformację. Jak mówiłam wtedy, jak zaczynałam, jak ja wyglądałam, jak ja to przedstawiałam, a teraz. Ale wiecie co? Różnica jest taka, że ja nigdy się nie poddałam, bo wzięłam ten biznes jako sposób na albo w lewo, albo w prawo. Nie było tutaj pomiędzy. Albo to robię, albo zmieniam swoje życie, albo nie robię tego. Albo nadal sprzątam i nadal jestem jak prawdziwa emigrantka, która jest niezadowolona ze swojego życia, niezadowolona ze swojej pracy i nie widzi tak naprawdę perspektyw na życie w Ameryce. Ja tak miałam. Więc ja po prostu podjęłam się pracy w budowaniu biznesu online na 100%. I ja dalej. Okazuje się, że się rozkochałam w tym. Okazuje się, że zrobiłam się w tym dobra, ale ja nie byłam dobra. Ja nie miałam umiejętności. Ja nie umiałam mówić do was. Ja miałam ogromną tremę. Ja nie miałam pojęcia, jak prowadzić kilka osób, które są zainteresowane biznesem. Ale miałam tą Ten taki desire, taką chęć, że ja chcę pracować online. Jak jest sposób na to, żeby zarabiać po 25 tysięcy dolarów na miesiąc online, to ja wchodzę. Ja idę i ja się nauczę i wszystko zrobię, żeby tylko się nauczyć. Ale większość ludzi chciałoby zarabiać takie 25 tysięcy dolarów na miesiąc dzisiaj, teraz, a jak po miesiącu nie zarabiają, no to koniec. Ale nie każdy ma perspektywy do tego. Nie każdy jest przygotowany do tego i mentalnie, i fizycznie, ogólnie. Większość z nas potrzebuje czasu, żeby do tego dojrzeć. Ja również potrzebowałam. Ja potrzebowałam sporo czasu. Więc jeżeli jesteś taką osobą, która naprawdę chce zmiany, która jest gotowa na to, żeby pracować, nawet jak nie widzisz efektów. Pracować, nawet jak nie masz wypłaty jeszcze dłużej, albo cokolwiek ci tam wpada, to są po prostu na waciki wpada. Pracować, wiedząc, że ty się rozwijasz, wiedząc, że jesteś w dobrym miejscu, wiedząc, że kiedyś to zakiełkuje. Ja nie mogę ci gwarantować, bo mi również też nikt nie gwarantował, że ja będę zarabiała po 25 tysięcy dolarów na miesiąc. Nikt mi o tym nie powiedział, nikt mi nie gwarantował tego. To jest po prostu moja praca, wypracowanie tego. Gdzie ja mam predyspozycję na dużo więcej. Ja czuję, że ja dopiero zaczynam. Ale nie tak, że, bo możecie pomyśleć, a Marta tylko ten dochód, dochód, dochód. Dochód to zarabianie online dużych pieniędzy jest wspaniałe, ponieważ daje możliwości. I wiedząc, że ja będę na przykład niedługo zarabiała 100 tysięcy dolarów z biznesu online, ja jestem w stanie pomóc wielu osobom dzięki temu, że mam dochód. Dzięki temu, że nigdy się nie poddałam, że cały czas pracuję, że pcham do przodu, że nie umiem, ale się nauczę, że mam mentalność, że chcę więcej, ale ja to uważam za dobrą rzecz. Bo jest dobrze, jest okej zarabiać dużo. To nie jest, że ktoś jest zły, albo ukradł, albo nielegalnie to osiągnął. Nie, nie w tych czasach. Możesz zarabiać dużo, możesz zarabiać dużo online, ale wymaga to też pracy. Wymaga to pracy, gdzie większość osób, większość społeczności, bym powiedziała 95% chciałoby, Takiej wolności, chciałoby takich zarobków, chciałoby budzić się, wiedzieć i wiedzieć, że nie muszę się martwić, że braknie na rachunki, że braknie mi na płacenie za podatki, albo że po prostu że pracuję w swoim biznesie, ale na przykład nie mam w ogóle czasu dla siebie. Większość ludzi chciałoby ten taki peace of mind, taki spokój umysłu, że ci nie brakuje. I my mamy na to sposób. Nasze Polki na całym świecie pokazują, że jest to możliwe. Jedna szybciej, druga bardzo szybko, inna wolniej, inna jeszcze wolniej. I to jest ich życie. Ja nie wiem, kiedy im to kliknie, żeby zarabiały dużo, bardzo dużo. Ale wiem, że jak się nie poddadzą, to przyjdzie ten moment. Przyjdzie ten moment, ponieważ jeżeli tylko się nie poddasz, to cały czas się kształcisz, cały czas się rozwijasz, cały czas wychodzisz ze swojego komfortu i te efekty szybciej czy później się pojawią. Jeżeli jesteś osobą, która potrzebuje zmian, może masz świetny biznes i nie masz czasu dla siebie, dla dzieci, dla rodziny. Albo może masz biznes, który cię trzyma rękami i nogami i nie możesz sobie nawet pozwolić na wyjazd na wakacje, bo tylko na tydzień możesz, a na 2 tygodnie już absolutnie, bo biznes padnie bez ciebie. My nie mówimy o takiej wolności. My chcemy wolność taką, żebyś sobie mogła jechać kiedy chcesz, gdzie chcesz, z kim chcesz i najlepiej, żebyś miała właśnie dochód z internetu. Dochód z internetu daje ci wolność, którą możesz sobie wziąć wszędzie, ale wymaga to pracy. Jeżeli jesteś osobą, która potrzebuje takiej zmiany, jeżeli jesteś osobą, której się chce, bo to trzeba robić. Tu nie ma za darmo, tu nie spada z nieba. To trzeba robić. Praca akurat online, którą ja wykonuję, to jest nic innego jak relacje z innymi osobami. Budowanie relacji, zadanie pytania każdego jednego dnia innym osobom, czy byłabyś chętna zobaczyć, jak wygląda taki styl pracy. Albo wybudowanie swojego marketingu na tyle dobrze, żeby ludzie sami ciebie pytali: hej Marta, ja bym chciała usłyszeć więcej, czym ty się zajmujesz. Albo z jednej, albo z drugiej strony. Ale wymaga to pracy i ten, i ten sposób. Ale daje ogromne zarobki i ogromną wolność. Bo ja wiem, że większość z Was w Stanach zarabia świetne pieniądze. Ale pytanie, czy masz ten czas i czy masz tę wolność? Czy jesteś przykuty do swojego biurka, do swojego biznesu i nie możesz się ruszyć nawet na 2 tygodnie wakacji, bo twój biznes po prostu stanie.
Jeżeli jesteś osobą, która szuka zmian, napisz mi w komentarzu przewodnik, a otrzymasz mój darmowy przewodnik na to, żeby zobaczyć, jak ja pracuję, jak i również otrzymasz narzędzia pracy, na których ja pracuję z moją grupą Global Team. I oczywiście ta propozycja jest dla osób, które jeszcze nie pracują w networku żadnym, które szukają możliwości dla siebie, więc czekam na Wasze komentarze. Możecie też pisać prywatnie do mnie. I odważcie się. Odważcie się, bo możliwości tak idą koło ciebie, tutaj koło twojego ucha ci tak mijają cię i nie korzystasz z nich. Nie korzystasz, nie korzystasz. Każdego jednego dnia zwlekasz, nie korzystasz, a to wymaga czasu, żeby wybudować. Odważ się. Pa.